Piotr Surmaczyński, Krąg Śmierci. Czyta Beata Tomczyk. Część szósta.
Christopher stał się moim największym przyjacielem. Odwiedzałam go raz w tygodniu na 2 godziny. Nie pozwalał mi się przemęczać. Zawsze czekała na mnie filiżanka aromatycznej herbaty z mlekiem i ciasteczka. Najczęściej tylko prasowałam, a on opowiadał mi historię ze swojego życia. Po wojnie wyjechał do Afryki. Był konsultantem prezydenta Ugandy. Potem przeniósł się do Hongkongu nadzorować przekazywanie kolonii Chinom. Doradzał także prezydentom Mandeli i Havlowi. Nigdy już nie związał się z żadną kobietą. Całe swoje życie poświęcił ojczyźnie. W sercu pielęgnował pamięć jedynej swojej miłości, Natalii. Na starość wrócił do rodowej siedziby w południowo-wschodnim Londynie i całkowicie poświęcił się pisaniu wspomnień. Bardzo polubiłam Christophera. Byłam jedyną osobą, która go odwiedzała, a on był jedynym, któremu byłam w stanie zaufać. Po jakimś czasie Christopher także obdarzył mnie zaufaniem. Nauczył mnie parzyć herbatę i odtąd to ja przygotowywałam napoje. Zaczęłam go także odwiedzać po pracy. Kiedyś ugotowałam mu prawdziwie polski obiad. Bardzo mu smakował schabowy z kapustą. Pewnego dnia Christopher zapytał, czy chciałabym u niego zamieszkać. Nikt nigdy nie był dla mnie tak bardzo dobry i bezinteresowny. Moje życie zmieniło się od czasu, gdy go poznałam. Był dla mnie jak rodzina, kochałam go niczym swojego dziadka. Ufałam mu bezgranicznie. Zgodziłam się. Tego wieczoru zamówiliśmy jedzenie na wynos. Może nie powinnam jeść ciężkostrawnej wołowiny po syczuańsku przed snem, ale Christopher otworzył do kolacji butelkę czerwonego Bordeaux i nie mogłam go zawieść. Postanowiłam jednak towarzyszyć mu przy posiłku. Jedzenie było naprawdę bardzo dobre. Było już grubo po północy, kiedy położyłam się spać. Nagle poczułam silne kopnięcie w brzuch. Przebudziłam się i usiadłam na łóżku z podkulonymi nogami. Przede mną stali Bronek i matka. Córeczko, napij się kompociku truskawkowego, powiedział sztucznie miłym głosem upiór o twarzy mojej rodzicielki. No co ty, to już dorosła pannica, niech się z nami wódki napije, zaproponowało szyderczym głosem truchło Bronka. Zaczęłam krzyczeć. Spieprzajcie zmory, idźcie sobie, nie chcę was, wynocha, nie chcę wódki ani nie chcę kompotu. Wynocha, stary, zapijaczony degeneracie, zabierz ze sobą tę cholerną jędzę i wracajcie do piekła. Tam, gdzie wasze miejsce, już was nie ma. Zabiłam was i znów zabiję, jeśli będzie trzeba. Wynocha z mojego życia, pieprzone zmory. Otworzyłam oczy. Nade mną z zatroskaną miną stał Christopher. Co się stało? Koszmarny sen.
Jak dobrze, że jesteś, powiedziałam i pocałowałam go w rękę. To moja zła przeszłość. Chcesz o tym porozmawiać? Zaproponował. Skinęłam potwierdzająco głową. Spojrzałam na zegarek. Była 3:00 nad ranem. W takim razie zaparzę herbatę, zaproponował i poszedł do kuchni. Pobiegłam za nim i powiedziałam zdecydowanie. Usiądź, ja zaparzę. Ty nastaw płytę tego mojego ulubionego kompozytora. Bacha? Niech będzie coś uspokajającego. Subtelny dźwięk solowej wiolonczeli wypełnił salon. Christopher rozpalił w kominku, po czym usiadł w wiśniowym fotelu naprzeciwko ognia. Przykryłam mu kolana kocem i postawiłam na nich tacę z herbatą. Usiadłam przed nim na podłodze. Jego pomarszczona twarz, oświetlana blaskiem spaleniska, była zatroskana i pełna miłości. Nie mogłam go okłamać. Wiem, że wyczułby brak szczerości. Opowiedziałam wszystko, jak było. O matce, o Bronku. Zaufałam mu i wyznałam całą prawdę. Christopher patrzył na mnie z niedowierzaniem. Musiałam mieć pewność, że mnie nie zdradzi. Kiedy skończyłam, przerażony mężczyzna uniósł do ust filiżankę i napił się herbaty. Po chwili przestał oddychać. Jestem pewna, że nie czuł bólu. Na pewno nie dodałabym do herbaty cyjanku potasu, gdybym nie miała pewności, że nie będzie cierpiał. Kochałam go. Jednak wiedziałam, że stawiam go w niezręcznej sytuacji. To był niezwykle uczciwy człowiek. Obarczyłam go tajemnicą swojej zbrodniczej przeszłości. Na pewno by cierpiał, bo musiałby wybrać pomiędzy wiernością wobec mnie a swoimi przekonaniami. Poza tym miał piękne życie. Dzięki mnie znów będzie mógł być z Natalii. Płyta z barokową muzyką Jana Sebastiana Bacha właśnie się skończyła. Zabrałam z kolan dziadka tacę, poprawiłam koc, ucałowałam jego zimne czoło i poszłam spać. Kolejne dni po naszej nocnej rozmowie niewiele się różniły od poprzednich. Trochę sprzątałam, czytałam książki z biblioteki Christophera, gotowałam, robiłam zakupy, oglądałam telewizję. Tylko że on już nie odzywał się do mnie. Siedział i niemo wpatrywał się w wygasłe palenisko kominka. Mijał dzień za dniem. Skóra Christophera zmieniła barwę i stała się matowa. Oczy były takie puste, ciało zimne. Wtarłam mu w twarz krem, zakropiłam oczy, założyłam ciepły sweter, potem grube skarpety. Po pewnym czasie ciało zaczęło brzydko pachnieć. Spryskałam go wodą kolońską, ale i to za bardzo nie pomogło. Wprawdzie oczy nabrały trochę blasku, ale ich wyraz nadal był pusty, a skóra jeszcze bardziej poczerniała.
Nie wyglądał dobrze. Postanowiłam, że na jakiś czas musi położyć się do łóżka. Przeniosłam go do sypialni. Nie było to łatwe, bo cały zesztywniał, stał się bardzo ciężki. Na dodatek zastygł w pozycji siedzącej. Ułożyłam go więc na bok i starannie przykryłam grubą kołdrą. Będzie mu to na pewno lepiej niż w salonie, pomyślałam. Nie zaglądałam do niego przez jakiś czas. Nie chciałam mu przeszkadzać. Niech spoczywa w spokoju, pomyślałam. Jednak bez niego czułam się samotna. Brak mi było naszych rozmów. Postanowiłam kogoś poznać.
Całość do pobrania na www.wyspadreszczowców.pl.